Witam serdecznie. Bardzo ważna informacja. Wczoraj Jowisz zmienił znak zodiaku. Wow! Jest to istotne dla osób, które mają ascendent w znaku barana. Wiemy, że Jowisz jest karaką, sygnifikatorem wiedzy. Jest naszym GPS-em, ukazuje nam kierunek naszego życia. Kiedy Jowisz jest silny w horoskopie, to wtedy masz dużo fortuny, dużo szczęścia, posiadasz wiedzę, rozumiesz, w którym kierunku w swoim życiu pójść. Wiemy, że Jowisz jest naturalnym władcą Strzelca, jak i Ryb. To jest 9 i 12 dom. Dlatego Jowisz, jego misją, jego zadaniem jest to, aby dać nam, czy wprowadzać w nasze życie dużo, dużo radości, dużo szczęścia w obszarze 9 domu, czyli duchowości, rytuałów, 12 domu, medytacji. Dlatego dla osób z ascendentem w znaku barana, albo dla osób, które mają słońce w znaku barana, księżyc w znaku barana, Merkury w znaku barana, to jest bardzo ważny tranzyt. Dlaczego? Dlatego, że znak barana inicjuje, czyli rozpoczyna pewien nowe wydarzenia w naszym życiu. Jowisz ukazuje wiedzę, czyli jest to dobry czas do tego, żeby inicjować wiedzę, czyli wszystko, co dotyczy kursów, szkoleń. Bardzo błogosławiony czas. Jeśli masz tam słońce, to Jowisz stworzy tak zwaną jogę. Ze słońcem nazywa się to Gopala Yoga, czyli dużo fortuny, dużo szczęścia w tym czasie, dużo ochrony. Jak to mówi mój przyjaciel, dużo ochrony ze strony dobrych aniołów. Kiedy masz księżyc w znaku barana, to jest to bardzo korzystne dla poczucia takiego bezpieczeństwa, ale też nowej wizji również na twoje życie. Księżyc ukazuje, czy jest karaką naszej świadomości, naszego umysłu, dlatego razem z Jowiszem pokaże tobie i da tobie możliwości, aby twoja świadomość wzrastała. Czyli nawet jeśli w życiu pojawiają się jakieś wyzwania, jakieś problemy, właściciel horoskopu będzie widział światełko w tunelu. Dla osoby, która ma Merkurego w znaku barana, Kiedy Jowisz tranzytuje ten znak, osoba doświadczy tak zwanej Bhagavad Gita jogi. Bhagavad Gita ukazuje błogosławieństwo wiedzy, ale wiedzy duchowej. Dlatego Bhagavatam znaczy Pan, a Gita pieśń, pieśń Pana. Dlatego ta joga otwiera możliwości poszerzania wiedzy, studiowania ksiąg, studiowania literatury duchowej. Bardzo piękny tranzyt. Więc tak jak mówiłem, Mesza, czyli baran, on rozpoczyna, on inicjuje. Dlatego osoby z planetami w tym znaku zodiaku poczują, że chcą coś nowego zacząć. Są nowe możliwości do tego, aby w swoim obecnym życiu rozpocząć coś, co będzie miało piękny rezultat. Dlatego życzę Wam wszystkiego najlepszego. Poza tym dzisiaj jest również Akshaya Tritiya. Czy jest to bardzo pomyślny dzień na to, aby uzyskać błogosławieństwa. Nie mówimy tutaj o materialnych błogosławieństwach, ale o duchowych. Dlatego jest to dobry czas na to, aby pomedytować, bardzo dobry czas na to, aby wyintonować swoje mantry, bardzo dobry czas, aby komuś pomóc. Dzisiaj jest piękny dzień. Jak widzicie, jestem w bardzo fajnym miejscu i postanowiłem się podzielić z Wami troszkę wiedzą. Dlatego jeśli słuchasz mnie dzisiaj, to zapraszam do takiej wieczornej medytacji. Zapal sobie świeczkę i pomedytuj. Jeśli nie masz mantry, z którą byś mógł medytować, która by też pomogła tobie, dlatego że mantra pomaga w realizowaniu naszego planu karmicznego. Dlatego jeśli nie masz mantry, to napisz do mnie, a ja na pewno wyślę tobie mantrę, z którą mogłabyś pracować każdego dnia i poprawić jakość swojego życia. Więc ja uciekam. <laughs> Uciekam do mojej medytacji. Mam wiele mantr. Tak naprawdę dla mnie astrologia jest na tyle ważna, ale też w kontekście takim tak zwanych remedii, czyli jak poprawić jakość mojego życia, żeby to życie materialne i duchowe miało swoją jakość. Dlatego zachęcam Ciebie do tego, abyś już dzisiaj zaczął swoją medytację. Dlaczego? Dlatego, że ten rezultat będzie piękny. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.